Akademia Gitary. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Akademii Gitary. Tym razem pokażę wam, moi drodzy, jedną z moich pierwszych piosenek, których się nauczyłem grać na gitarze. Spanish Romance, Romance de Amor, Romans Gomeza to tylko jedne z niewielu nazw, które posiada w świecie ta piosenka i muszę wam przyznać, że uczy się jej naprawdę wielu początkujących gitarzystów, ponieważ świetnie rozwija prawą rękę. Oraz uczy na przykład mini poprzeczek barre lub gdzieś tam w późniejszej części takiej pełnej, fajnej poprzeczki, więc można powiedzieć, że warto mieć troszkę cierpliwości do tej piosenki i uznać, że być może nie uda ci się jej nauczyć za jednym posiedzeniem, być może trzeba będzie do niej wrócić, kiedy podszkolisz swój warsztat. No dobrze, nie przedłużam już wstępu, na pewno ta lekcja będzie miała dużo minut, więc przypomnę tylko, że materiały dodatkowe są dostępne dla patronów i zapraszam serdecznie na moje wszystkie social media, czy media społecznościowe, bardziej po polsku mówiąc. Link do wszystkiego masz w opisie. No dobra, puszczam 100%, potem 50%, a potem lekcję z tłumaczeniem. Go!
W końcu sekcja z tłumaczeniem. No dobrze, zaczynamy na pewno od prawej ręki. Zadbaj o to przede wszystkim, żeby była tutaj taka ładna, okrągła. Nie spłaszczaj jej jak ja teraz, nie? Musi być ładna, okrągła, tak żeby wszystkie palce miały tutaj jak się poruszać. Czyli możemy ją ustawić w sposób luźny, oparty o pudło rezonansowe lub w sposób klasyczny, czyli tak wystawiamy ją troszkę do przodu. Luźny, klasyczny. Dwie metody są poprawne do tej piosenki, wybierz tą, która leży Ci bardziej. I teraz tak, przez całą tą piosenkę prawa ręka gra taki określony schemat, który ja nazywam bas 2-3 i słowo bas zastępuje tutaj raz, brzmi podobnie. Już powiem, o co chodzi. Gramy cały czas pierwszą, drugą, trzecią strunę w kółko i takie jedno okrążenie to jedna cyfra w naszym odliczaniu, czyli zróbmy tak, bas, 2, 3. Bas, 2, 3. O to chodzi. Czyli na raz gramy dźwięk basu. Jest to przez większość utworu struna najgrubsza E6. I teraz jak to opanujesz, to po prostu zrób tak, żeby ta prawa ręka po prostu cały czas tak grała, choćby nie wiadomo co. Czyli spróbuj ze mną. 3, 4, bas, 2, 3. Bas, 2, 3. Możesz sobie cofnąć to nagranie, żeby poćwiczyć razem ze mną, ewentualnie uruchom sobie metronom i on będzie klikał. Tylko mała taka uwaga, musi być koniecznie ustawiony w metrum 3/4. I teraz tak, jeśli opanujesz już ten schemat, to właśnie udało Ci się zagrać intro do tej piosenki, które właśnie tak brzmi.
Za chwilę pokażę Ci, jak zagrać melodię tej piosenki, która jest bardzo prosta. Tak naprawdę do naszej prawej ręki dodajemy melodię graną na najcieńszej pierwszej strunie E1. Gramy tak: 7, 7, 7, 7, 5, 3, 3, 2, 0, 0, 3, 7. I tu mała uwaga, wcześniej mogliśmy grać obojętnie jakim palcem, byłoby dobrze. Teraz na tym 12 progu proszę Cię, zagraj małym palcem. Koniecznie ułatwi Ci to przejście w dalszą część utworu. I gramy 12, 12, 12, 12, 10, 8 i teraz uwaga, pojawia się pierwszy kłopot. Można powiedzieć, że ta piosenka ma trzy levele. Pierwszy to jest intro razem z tą melodią, drugi to jest ta mini poprzeczka barre. Zauważ, że na piątym progu łapę trzy najcieńsze struny poprzeczką barre i to jest ważne, żeby lewa ręka była ułożona klasycznie, czyli zobacz, mamy taki układ jak tutaj. Wygięty nadgarstek, kciuk z tyłu gryfu i dzięki temu mogę sprawnie łapać poprzeczkę barre. Na pewno nie zagrasz tego z kciukiem tutaj oplecionym o wierzch gryfu. Więc zrób tak i teraz mamy bardzo prostą melodię w takim chwycie. I uwaga, też zmienia się bas z szóstej struny na piątą, czyli mamy dźwięk A w basie. Zagram to najpierw i przystąpię do tłumaczenia. To jest taka mała sekcja. Gramy tutaj melodię, która brzmi tak. 8, 7, 5, 5, 7, 8. Czyli mamy dosłownie tam i z powrotem. To jest bardzo łatwe do zapamiętania dzięki temu. I teraz prawa ręka znowu gra to samo, czyli gramy bas, 2, 3, bas, 2, 3. Prościzna, nie? Odsunę ten środkowy palec, żeby było lepiej widać. Prawa ręka znowu ten sam schemat opalcowania, więc nie będę tego tłumaczył po raz kolejny, no bo po co? Chyba przyznasz szczerze. Więc lecimy tak. 8, 7, 5, 5, 7, 8. Reszta dźwięków to są po prostu te piąte progi, które tutaj trzymam. Wszystko oczywiście jest teraz widoczne w tabulaturze, więc myślę, że nie ma kłopotu ze zrozumieniem. Następnie pojawia się najtrudniejszy, że tak powiem, moment w tej piosence. Gramy coś takiego. I dalej lecimy już z zakończeniem, aczkolwiek wróćmy do tego. Mamy poprzeczkę barre i środkowy palec łapie nam tutaj dokładnie ósmy próg na strunie trzeciej. Poprzeczka barre jest na siódmym progu.
Też znowu powtarzam, że ciężko ci będzie to zagrać, jeśli nie będziesz miał tutaj klasycznej pozycji lewej dłoni, więc zadbaj o to we własnym zakresie, żeby się ładnie nauczyć posługiwać tutaj lewą dłonią. I muszę przyznać też, że nie przejmuj się, jeśli te fragmenty z barę ci nie wychodzą, jeśli jesteś początkującym gitarzystą, gitarzystką, ponieważ mnie, jak ja zaczynałem, też to nie wychodziło. Zostawiłem sobie ten fragment na gdzieś tam dalsze przygody z gitarą w momencie, kiedy mój warsztat się znacząco poprawił. Więc spoko, wrzucamy na luz, próbujemy, ale się nie spinamy. Taka moja rada. Więc lecimy barę na siódmym progu, środkowy palec na ósmym progu struny trzeciej i lecimy znowu prawa ręka to samo. Bas z powrotem wraca na najgrubszą strunę, tym razem jest to siódmy próg. Teraz gramy tak. Tak jakby puste struny, czyli trzymam ten chwyt, nie chowaj tak palce jak ja tylko odsłaniam gryf. Teraz mamy tutaj ósmy próg w melodii, dokładany palcem trzecim, czyli gramy tak, dokładamy palec, puszczamy z powrotem i teraz najtrudniejsze, mały palec na 11 próg i zwróć uwagę, że dociskam troszkę bokiem tego małego palca, tak będzie lepiej i niech on będzie też tak trochę zgięty jak mój, nie? Czyli tak. Bas się pojawia. Warto zapamiętać tę melodię. Ta, da, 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 czyli 7, 8, 7, 11, 8, 7. Dzięki temu łatwiej ci będzie to zagrać. A, i jeszcze pierwszy palec, nie wiem, czy uda się to pokazać. Musisz tak ułożyć rękę, żeby ten pierwszy palec był płasko dosyć. Dzięki temu uda ci się fajnie docisnąć. Kurczę, nie ma jak tego pokazać. Chyba to jest jedyna metoda. O, zróbmy jeszcze tak. Pomiąchamy kamerą. Troszkę mojego łóżka pokażę. Widzisz, musi być tak. Nie może być jakoś tak, tak. Musi być płasko, żeby udało ci się docisnąć w ogóle te wszystkie struny naraz. Oczywiście nie musimy dociskać tutaj tych na przykład piątej i czwartej. Nie musisz tego robić, nie mam kłopotu. Teraz oczywiście mamy po tym skończonym graniu coś takiego. I teraz gramy z powrotem coś takiego jak na początku. I mamy końcówkę. Proszę cię, zawsze uważaj na to, żeby to złapać od razu. Jako chwyt pełen, czyli gramy pierwszym palcem drugi próg struny A, następnie środkowym palcem drugi próg struny 3, struny G, czyli G3 i palcem serdecznym drugi próg struny E1, czyli mamy tak, tak, tak. I gramy, znowu prawa ręka gra to samo.
Czyli tu mamy mały palec. Proszę Cię, zwróć uwagę, żeby był położony tutaj blisko progu, ponieważ jak go dasz zbyt bardzo w lewą stronę, to nie uda Ci się wydobyć czystego dźwięku. Zobacz też, kciuk tutaj zaczyna wystawać. Trochę przełożyłem rękę z tej klasycznej, przełożyłem na tą luźną pozycję lewej ręki. To jest też ważne. I teraz mamy oficjalne zakończenie. Gramy za każdym razem tutaj puste struny, pierwsza, druga, trzecia, pierwsza, druga, trzecia. I za każdym tym okrążeniem mamy inny bas. Mamy tak. Coś takiego. Drugi próg czwartej struny, drugi próg piątej struny, trzeci próg struny szóstej i pusta struna szósta. Z tej pozycji jeszcze pokażę może. I na koniec możemy uderzyć ładny, taki kaskadowy, arpeggiowy akord e-moll. Taki fajnie rozciągnięty, nie? Nie wszystko na raz, tylko tak. Bądź flażoleciki na koniec, też będzie ładny. Tylko zwróć uwagę, żeby nie uderzać w tych flażoletach piątej i czwartej struny, bo myślę, że tak będzie ładniej. I to chyba wszystko z mojej strony. Zwróć szczególną uwagę na tą prawą rękę. Pamiętaj ten schemat bas 2, 3 i daj sobie troszkę czasu i uzbrój się w cierpliwość przy tych poprzeczkach barre. Na przykład tutaj jest w miarę łatwo. Też sprawdź ten pierwszy palec, żeby ładnie płasko dociskał te struny. Upewnij się, że po prostu on ma szansę złapać te wszystkie struny, a nie jest tak krzywo położony, że po prostu którejś z tych strun nie będzie dociskał. W przypadku tego barre to samo, nie? Musi być ładnie płasko ułożony na logikę, żeby to działało. Mam nadzieję, że z pomocą tej lekcji udało Ci się nauczyć grać tę piosenkę. A jeśli widzimy się po raz pierwszy i chcesz się nauczyć wielu ciekawych piosenek na gitarę, to zasubskrybuj ten kanał oraz kliknij w dzwoneczek. Możesz również napisać komentarz z propozycją utworu na przyszłą lekcję. Dziękuję za uwagę, życzę miłej nauki, do zobaczenia, cześć!